Silniki statku całkowicie gasną. Teraz jesteś wciągany przez największego potwora we wszechświecie, supermasywną czarną dziurę. Za chwilę czas zwolni, przestrzeń się wykręci, a prawa fizyki, którym ufałeś, zostaną złamane. Nie ma ucieczki, jest tylko krawędź samej rzeczywistości. T minus dziewięć miliardów lat czarna dziura, która cię pochłonie, zaczyna się formować. Młoda droga mleczna formowała się w wirującej, chaotycznej sieci gwiazd, gazu i ciemnej materii. Mniejsze galaktyki zderzają się, a grawitacja tworzy struktury, które kiedyś będą domem Słońca. Głęboko w tym kosmicznym chaosie zaczyna się formować serce potwora. Supermasywna czarna dziura, która pewnego dnia będzie znana jako Strzelec A, staje się mroczną siłą w centrum naszej galaktyki. Nie wszystkie czarne dziury powstają tak samo. Większość to czarne dziury o masie gwiazdowej, tworzące się podczas śmierci gigantów. Gdy gwiazda około dwadzieścia razy masywniejsza od Słońca wypala paliwo, zanika nacisk fuzji, a grawitacja miażdży materię do środka, tworząc czarną dziurę. Zapadające się jądro wywołuje supernową, która na krótko może przyćmić całą galaktykę. Pozostaje czarna dziura o masie dziesięć pięćdziesiąt słońc, bardzo gęsta, lecz wciąż mała w kosmicznej skali. Strzelec A to coś zupełnie innego. To supermasywna czarna dziura, obiekt o masie ponad cztery miliony razy większej niż Słońce, skupiony w obszarze mniejszym niż orbita Merkurego. Strzelec A narodził się w wyniku kosmicznego kanibalizmu. Przez miliardy lat pochłaniał wszystko, co się zbliżyło, w tym gwiazdy, planety i inne czarne dziury. Z każdym posiłkiem studnia grawitacyjna Strzelca A rosła i wzmacniała się. Z zewnątrz wydaje się zwodniczo cichy, ciemny kontur otoczony przez halo plazmy żarzącej się w milionach stopni. Pod tą spokojną powierzchnią kryje się miejsce, gdzie czas i przestrzeń są tak zakrzywione, że prawa fizyki zawodzą. Za dziewięć miliardów lat w odległej przyszłości właśnie tam się udasz. T M jeden dzień, od miesięcy podróżujesz przez kosmos. Poświata Strzelca dominuje i przytłacza. Teraz pozostał już tylko jeden dzień, zanim staniesz twarzą w twarz z czarną dziurą, wszystko w imię nauki. Z tej odległości to tylko ciemny krąg otoczony aureolą ognia, nie wygląda przerażająco. Świecący dysk akrecyjny z gazu i pyłu, rozgrzany do milionów stopni, spiralnie opada do środka. Nie łudź się! W naszej galaktyce czeka na ciebie najbardziej ekstremalny obiekt. Twój statek dociera do strefy silnej grawitacji, kilka milionów mil od horyzontu zdarzeń czarnej dziury. Na tej odległości przekroczyłeś próg, gdzie grawitacja wyraźnie wpływa na twój statek kosmiczny.
Początkowo jest łagodna, lecz szybko staje się na tyle silna, że twoje instrumenty pokładowe wariują. Żyroskopy obracają się chaotycznie, a komputer nawigacyjny nie wyznacza już prostych linii. To tutaj przestrzeń sama zaczyna się znacząco zakrzywiać. Teoria względności Einsteina mówi nam, że grawitacja nie jest siłą, która cię przyciąga. To zakrzywienie czasoprzestrzeni. Strzelec A, ponad cztery miliony razy masywniejszy od Słońca, tak zakrzywia czasoprzestrzeń, że światło nie może się z niego wydostać. Wtedy zaczynasz zauważać coś dziwnego. Gwiazdy za tobą wyglądają normalnie, ale te przed tobą wydają się skręcać i rozmazywać. Wokół krawędzi czarnej dziury, tworząc idealny świetlisty pierścień, światło okrąża czarną dziurę, zanim zostanie wciągnięte do środka. Teraz widzisz samą granicę widoczności. Obszar tak zniekształcony, że pojęcie góry i dołu zaczyna tracić sens. Zegar na statku chodzi normalnie, ale gdyby ktoś obserwował cię z daleka, zobaczyłby coś zupełnie innego ze swojej perspektywy. Twój czas już zaczął zwalniać. Według teorii względności im bliżej czarnej dziury, tym mocniej czas zwalnia. Dla ciebie sekunda może być dla nich jak jedenaście sekund. Teraz to ledwo zauważalne, ale im bliżej, tym bardziej czas będzie zwalniał. Każda mila głębiej w studnię grawitacyjną sprawia, że czas wygina się trochę bardziej, jeśli unosiłbyś się bezpiecznie w odległości sześćset dwadzieścia mil od horyzontu zdarzeń. Minuta dla ciebie to kilka minut dla kogoś dalej od czarnej dziury, zwłaszcza gdy się zbliżysz. Kilkaset mil od czarnej dziury, godzina dla ciebie to lata dla obserwatora spoza jej bieguna. Tylny segment twojego statku zaczyna się nieznacznie rozciągać, nie na tyle byś to fizycznie zauważył, ale twoje czujniki to wykrywają i emitują sygnał ostrzegawczy. Różnica grawitacyjna między przodem a tyłem twojego statku, znana jako siły pływowe, rośnie. Im bliżej osobliwości się znajdujesz, tym silniejsze stają się te różnice. Jesteś spokojny, obserwujesz, jak czarna dziura zajmuje coraz więcej twojego widoku. Jutro staniesz naprzeciw granicy znanej nam rzeczywistości. Gdy zbliżasz się do horyzontu zdarzeń i kiedy go przekroczysz, nie ma już powrotu. Do startu zostało dziesięć minut. Jeśli teraz byś się odwrócił i uruchomił wszystkie silniki, jakie ma twój statek, teoretycznie mógłbyś uciec, ale ledwo. Grawitacja czarnej dziury jest tak silna, że nawet światło musiałoby lecieć idealną ścieżką, by uciec. Twoje silniki działają, ale statek jest ciężki i ospały. Tutaj każdy krok ku horyzontowi zdarzeń znacznie zwiększa siłę grawitacji. Grawitacja między przodem a tyłem statku rośnie z każdą sekundą. To nie wystarczy, by cię rozerwać, ale wystarczy, by wyraźnie rozciągnąć korytarze twojego statku. Zaczyna ogarniać cię panika. Otwórz kanał i wyślij sygnał radiowy z powrotem do stacji kosmicznej. Siedzisz tuż poza zasięgiem grawitacyjnym czarnej dziury, gdzie naukowcy obserwują twoją podróż do Strzelca A. Transmisja opuszcza statek z prędkością światła, a fale twojego głosu odbijają się od zakrzywienia czasoprzestrzeni, wydostając się z grawitacji czarnej dziury. Niestety jest poważny problem. Gdy fotony oddalają się od statku, tracą energię, walcząc z grawitacją.
Długości fal twojego sygnału rosną, przesuwając się w dół widma. Dla ciebie sygnał brzmi normalnie. Na stacji kosmicznej wszystko jest zniekształcone, a odbiorniki dostrajane są do coraz niższych częstotliwości. Gdy sygnał słabnie, opóźnienie rośnie i twoje słowa docierają do stacji kosmicznej po kilku godzinach. Nawet gdyby odpowiedzieli natychmiast, co naukowcy mogliby zrobić? Jesteś tylko kilkaset mil od horyzontu zdarzeń, a twój statek nie ma wystarczającego ciągu, by uciec z bieguna czarnej dziury. Wewnątrz twojego statku czas wydaje się całkiem normalny. Oddychasz szybko, twoje tętno rośnie, ale dla stacji kosmicznej obserwującej z daleka twój zegar zwalnia. Każda sekunda twojego życia coraz bardziej się wydłuża względem stacji kosmicznej. Z ich perspektywy wygląda to tak, jakbyś poruszał się przez melasę, a im bliżej horyzontu się znajdujesz, tym wolniej wydajesz się poruszać. Tymczasem siły pływowe wciąż rosną. Różnica jest nadal niewielka, ale wzrasta wykładniczo. Gradient rośnie z każdą sekundą, zagrażając strukturze statku coraz mocniej. Sprawdzasz kadłub, na zewnętrznym poszyciu pojawiają się drobne pęknięcia naprężeniowe. Nie jest jeszcze tragicznie, ale lampki ostrzegawcze migają za oknem, a przestrzeń się zakrzywia. Czarna dziura zajmuje pół nieba. Wewnątrz statku czujesz lekkie wrażenie spadania, mimo że przyrządy nie wskazują przyspieszenia. To dlatego, że teraz jesteś w stanie swobodnego spadku. Podążasz naturalną krzywizną czasoprzestrzeni w kierunku osobliwości i od tego momentu nie ma już odwrotu. Godzina zero. Cisza przed chaosem, upiorna i nie do opisania nieruchomość. Z perspektywy stacji kosmicznej wyglądasz na zamrożonego, zawieszonego w czasie, tuż nad horyzontem zdarzeń Strzelca A. Według ich instrumentów twój czas jest niemal całkowicie zatrzymany. Każda sekunda dla ciebie to lata, dekady, a nawet stulecia dla obserwujących cię. Z twojej perspektywy wszystko nadal wydaje się normalne. Instrumenty migają, serce bije. Przekroczyłeś horyzont zdarzeń, punkt bez powrotu, gdzie nawet światło nie ucieka spod grawitacji czarnej dziury. Oznacza to, że wszedłeś w miejsce, gdzie prędkość ucieczki przekracza prędkość światła. Co jest niemożliwe, ponieważ fizyka mówi nam, że nic nie może poruszać się szybciej niż prędkość światła. Ale nie spadasz sam. Wokół ciebie też wszystko spada. Inna materia również dryfuje do środka, na przykład gazy, pył kosmiczny i fragmenty zniszczonych ciał niebieskich. Wspólnie stworzyły dysk akrecyjny, wirującą burzę rozgrzanej materii, wpadającej w nicość. Ciepło sprawia, że materia silnie emituje promieniowanie elektromagnetyczne. W spokojniejszych środowiskach kosmicznych dysk akrecyjny świeci łagodnie w podczerwieni. Choć jego promieniowanie ma niską energię, przy supermasywnej czarnej dziurze grawitacja i tarcie zwiększają ją do niszczycielskich poziomów. Z dysku wydobywają się wysokoenergetyczne promienie rentgenowskie i gamma.
Czujniki statku toną w szumie promieniowania. Włączają się alarmy. Burza elektromagnetyczna na zewnątrz to zjawisko, którego ludzkość jeszcze nie doświadczyła. Cząstki w dysku osiągają prędkość do połowy prędkości światła. Zderzenia generują strumienie plazmy, sięgające tysięcy lat świetlnych w kosmos. A jednak w tej chwili wydaje się cicho. Dźwięk nie może do ciebie dotrzeć. Nie może istnieć. Tutaj panuje niemal całkowita próżnia, a cały chaos na zewnątrz odbywa się w przytłaczającej ciszy. Patrzysz przez iluminator, jak horyzont zdarzeń zniekształca gwiazdy, wyginając je w surrealistyczne łuki światła. Wszechświat wydaje się topić z perspektywy stacji kosmicznej. Obraz przesuwa się ku czerwieni, gdy odbite światło wygina się, rzucając krwawą poświatę na kadłub statku. Dla wszystkich obserwujących cię z zewnątrz wygląda to tak, jakbyś został zawieszony w czasie na zawsze, ale dla ciebie upadek trwa dalej. Widzisz gwiazdy wirujące nad czernią, pochłaniające wszechświat poniżej. Jesteś już wewnątrz horyzontu zdarzeń. Zasady wszechświata nie mają tu już zastosowania. Wiemy, że na zewnątrz już nigdy nie zostaniesz zobaczony, ale dla ciebie podróż się nie kończy. Od tego momentu nie ma już odwrotu. Nie można wezwać pomocy, nie można zwolnić. T plus dwadzieścia sekund. W tym momencie grawitacja ciągnąca cię za stopy jest znacznie silniejsza niż ta działająca na twoją głowę, a gdy nadal spadasz, ta różnica rośnie wykładniczo. Kilka tysięcy mil głębiej ten gradient staje się śmiertelny. Dolna połowa twojego ciała jest wciągana do środka szybciej niż górna połowa. Twoje kości, mięśnie i wiązania molekularne zaczynają się rozciągać. W tym momencie zaczynasz przypominać spaghetti. I właśnie dlatego naukowcy nazywają ten proces spaghettifikacją. Twoje ciało zostaje rozciągnięte w długi, cienki wątek atomów, z których każdy spada nieco szybciej niż ten powyżej. Zostajesz wydłużony w strumień materii, setki metrów długości, ale tylko mikrometry szerokości. To nie dzieje się natychmiast. Przy supermasywnej czarnej dziurze, jak Strzelec A, proces ten może trwać kilka sekund, zanim zostaniesz rozerwany. To znaczy trwałoby to wystarczająco długo, żebyś to poczuł, wystarczająco długo, żebyś zrozumiał, że grawitacja stała się teraz twoim katem. Załóżmy jednak, że jakoś przetrwałeś spaghetyfikację. Może twój statek zbudowano z egzotycznej materii, teoretycznego stopu odpornego na nieskończone naprężenia pływowe. Niestety nie jesteś sam wokół siebie. Coraz więcej materii wpada do czarnej dziury. Może pociesza cię obecność kogoś w tej ciemności, ale to nie jest spokojny upadek. Patrzysz, jak smugi plazmy wirują wokół twojego statku, świecąc chorobliwie niebiesko-białym blaskiem, zanim znikną w czerni poniżej. Turbulencje są gwałtowne i nieprzewidywalne. Pola magnetyczne skręcają naładowane cząstki w węzły, a cały dysk iskrzy od energii. Niektóre kawałki szczątków mogą być na tyle duże, że przebiją kadłub twojego statku, narażając cię na kontakt z pustką czarnej dziury. Czasami silne pola magnetyczne przy biegunach czarnej dziury wyrzucają część materii z dysku akrecyjnego na zewnątrz. Powstaje jet relatywistyczny, gdzie skupione wiązki zjonizowanej materii wyrzucane są w kosmos z prędkością bliską światła.
Te dżety należą do najpotężniejszych zjawisk we wszechświecie. Mogą sięgać milionów lat świetlnych i emitować więcej energii niż cała galaktyka. A gdybyś miał pecha i został wyrzucony z czarnej dziury w ten sposób, twoje atomy zostałyby rozproszone po całym wszechświecie. Na szczęście cię to nie dotyczy. Te dżety tworzą się wzdłuż osi obrotu, prostopadle do dysku akrecyjnego, a ty wpadłeś prawie bokiem, osadzony w płaszczyźnie dysku. Nawet tu, w dysku, promieniowanie jest silne, temperatura czarnej dziury sięga tysięcy stopni, a czujniki przeciążają się przez gwałtowny wzrost szumu elektromagnetycznego. Zatrzymując się, zobaczyłbyś materię rozciągającą się, skręcającą i świecącą wokół czarnej dziury. Im bliżej osobliwości, tym wolniej się porusza. W końcu każda materia, którą widzisz, zostanie rozerwana i ściśnięta do nieskończenie małego i gęstego punktu. Od tego momentu fizyka zaczyna tracić sens. Odległość, czas i kierunek nie zachowują się już tak jak wcześniej. I, choć brzmi to niemożliwie, wszystko zaraz stanie się jeszcze dziwniejsze. T plus czterdzieści sekund. Do tego czasu jesteś już daleko poza znanym ci wszechświatem. Tutaj wszystko zaczyna być naprawdę dziwne. Grawitacja czarnej dziury nie tylko przyciąga materię, ale także zakrzywia samą czasoprzestrzeń. Im głębiej spadasz, tym bardziej to zniekształcenie się nasila, wyginając rzeczywistość w kształty, których żaden ludzki umysł nie jest w stanie sobie wyobrazić. Doświadczasz ekstremalnej dylatacji czasu, zjawiska przewidzianego przez ogólną teorię względności Einsteina. Dylatacja czasu to zjawisko, które zachodzi, gdy grawitacja staje się tak silna, że sam czas zwalnia. Dla zewnętrznego obserwatora blisko czarnej dziury efekt ten osiąga ekstremum. Siły pływowe są niewyobrażalnie silne. Każdy atom twojego ciała odczuwa nieco inne przyciąganie, a ta różnica rośnie z każdą chwilą. Pole grawitacyjne w tym momencie nie tylko rozrywa cię, ale też przytłacza. Siły elektromagnetyczne utrzymujące twoje cząsteczki i wiązania stabilizujące atomy nie wytrzymują różnicy w przyciąganiu. Teoria kwantowa mówi, że informacja może być tylko przekształcana, nie niszczona, co jest dziwne i niepokojące. Wszystkie szczegóły twojego istnienia, w tym wspomnienia, atomy i istota, są teraz zakodowane na horyzoncie zdarzeń. Stałeś się częścią czarnej dziury. T plus jedna minuta. Dotarłeś do osobliwości. To punkt o nieskończonej gęstości i niezmierzalnej krzywiźnie czasoprzestrzeni. Cała masa czarnej dziury, równa milionom mas Słońca, jest skompresowana do punktu mniejszego niż atom. Z twojej perspektywy to chwila, gdy przestrzeń, czas i czasoprzestrzeń zapadają się razem. Wewnątrz osobliwości nie ma ani przedtem, ani potem. Czas w ogóle nie płynie, każdy kierunek prowadzi do tego samego punktu końcowego. Nie możesz się cofnąć ani spojrzeć w przyszłość. Samo pojęcie ruchu traci sens. Więc co tak naprawdę dzieje się wewnątrz osobliwości czarnej dziury?
Jedna z teorii sugeruje, że w osobliwości cała materia zostaje zgnieciona do pojedynczego, bezwymiarowego punktu. Siły grawitacyjne są tak silne, że przewyższają wszystkie inne siły w naturze, jak elektromagnetyczna, jądrowa czy kwantowa. Każdy atom twojego istnienia i każda cząstka zostaje zmuszona do zajęcia jednej, nieskończenie małej przestrzeni. Przestajesz istnieć nie jako materia ani cokolwiek innego. Istnieje też teoria kwantowej grawitacji pętlowej, według której czarne dziury nie niszczą informacji, lecz ją przekształcają zamiast wymazywać. Twoje ciało i umysł mogą być zakodowane w mikroskopijnych strukturach czasoprzestrzeni i zachowane na zawsze. Niektórzy naukowcy sądzą, że to może tłumaczyć promieniowanie Hawkinga, czyli powolne wyparowywanie czarnych dziur przez emisję cząstek przez biliony lat. Jest też najdziwniejsza teoria. Na końcu czarnej dziury powstaje nowy wszechświat. Jeśli mechanika kwantowa powstrzyma całkowite zapadnięcie, energia w osobliwości może eksplodować, tworząc nowy obszar czasoprzestrzeni. Teoretycznie każda czarna dziura w naszym wszechświecie może zawierać inny wszechświat, tworząc nieskończoną matrioszkę wszechświatów. Jeśli to prawda, zbliżając się do osobliwości, twoje atomy mogą zostać rozerwane, złożone na nowo i odrodzone w nowym kosmosie. Dopóki nie dotrzesz do osobliwości czarnej dziury, nie da się z pewnością przewidzieć twojej przyszłości, o ile to możliwe. Nasze równania mówią, że osobliwość to koniec czasu, koniec przestrzeni i koniec wszystkiego, co do niej dotrze. W nieskończonej grawitacji i tajemnicy osobliwości istnieje możliwość, że koniec twojej historii w tym wszechświecie to początek w innym. Widziałeś, co się dzieje po wpadnięciu do czarnej dziury, ale co z drugą stroną równania kosmicznego? Obejrzyj. Czym jest biała dziura? Odwrotność czarnej dziury, aby odkryć jedną z największych tajemnic kosmosu, albo kliknij w ten film zamiast tego.